Szykujemy sobie kiełbaskę białą. Będzie ona w cebuli i w czosnku. Zalejemy ją piwem. Potrzebujemy jakieś żaroodporne naczynie, do którego najpierw skroimy pół cebuli w piórka na spód. Układamy białą kiełbasę. No to już w zależności, ile sztuk zjecie. Ja mam spory apetyt, więc troszeczkę ich ułożę. I teraz kroimy drugą cebulę w piórka. Zasypujemy kiełbasę. Dodamy ząbek czosnku. Teraz obsypię to tymiankiem. Możecie użyć świeżego. I majerankiem. Takie dwie obfite szczypty. Zalewamy piwem. Przykrywamy i wstawiamy na około godzinę do piekarnika. Zajrzę do naszej kiełbasy. Teraz tylko myk, żeby to wyciągnąć dosyć sprawnie. I wykładamy naszą kiełbasę na półmisek. Mamy wyłożoną. Tutaj tą resztkę, co nam została. Szybki sposób na zrobienie zupy cebulowej. Podlewam delikatnie bulionem mieszanym. Cebula nam od brzegów odmięknie. Przykrywam i wstawiam na chwilę do piekarnika. Dosłownie 5-10 minut. I zupę mamy gotową. Tak, żeby nie marnować nadmiaru cebuli. Mamy wyłożone teraz. Życzę smacznego i wesołych świąt. A, jak coś, to nie zapomnijcie o tej zupie cebulowej, nie?